A może by tak pojechać do lasu? Cześć, witaj na kanale Klocki Barana. Dzisiaj przed nami zestaw dwa jeden trzy trzy osiem, chatka w kształcie litery A. Nieco ponad dwa tysiące części, bardzo dużo różnych szczegółów, drobiazgów, elementów wyposażenia. Trochę też przyrody w różnych kolorach i odmianach. Bardzo przyjemny zestaw. Chatka wyszła z serii lego Ideas i jak to w tej serii bywa, jest trochę różnic, przeróbek ze strony designerów Lego, jednak oni zawsze to te zestawy podrasowują, tłumaczą trochę bardziej na, na język klocków Lego, biznesu, tego co uważają, że, że się sprzeda w optymalnej cenie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj, co ciekawe, jednym z takich ważnych elementów i, i dosyć nowatorskich, jeśli chodzi o budowanie, jest ten piękny murek na dole tarasu, czy tej werandy, zbudowany, zbudowany z młotków i te młotki tutaj zostały zachowane. Chatka jest zestawem nie tylko ładnym, ale też dosyć bawialnym, więc i mamy ukłon w stronę tych, którzy lubią na Lego patrzeć i tych, którzy lubią go dotykać i się nimi bawić. Chatka jest Transformersem. Może nie, nie w znaczeniu, że można ją na coś innego zmienić, ale można ją rozłożyć na różne części i złożyć bez szkody dla całości. Otóż mamy tutaj takie dwie przyległe wysepki, które sobie zaraz też obejrzymy. Natomiast sam ten, ten domek rozkłada się w taki sposób, że możemy zdjąć dach, dzięki czemu mamy dostęp do całego wnętrza z różnych stron. A do tego jeszcze, jak to często bywa w zestawach Lego, górne piętro można ściągnąć, zerknąć pod spód. W zestawie dostajemy cztery minifigurki, którym, jak to zwykle, przyjrzymy się w dalszej kolejności trochę bliżej. Może fotel tutaj zostawimy, figurki odłożymy na bok razem z tym pięknym kanu.
I patrzmy, co tutaj, co tutaj można w tej, w tej chatce znaleźć i zobaczyć. Otóż yy, konstrukcja w kształcie litery A wymusza pewną specyficzną technikę czy sposób budowania. Tutaj w dodatku jeszcze, ponieważ chatka jest drewniana, jest obłożona różnego rodzaju tajlami, zmodyfikowanymi płytkami, z, z, też z, ze studami. Również wbudowanymi w ten sposób, żeby, żeby były umieszczone na różnej wysokości, dzięki czemu dostajemy taką fakturę niejednorodną, warstwową, tak jak to często bywa w takich właśnie domkach gdzieś w lesie, gdzie coś czasem trzeba zreperować, załatać i nigdy to drewno nie jest takie, albo przynajmniej kiedy nie jest takie idealnie równe, to ma jeszcze lepszy klimat. Mamy przed domkiem taras z tymi właśnie tutaj, pokażmy jeszcze raz bliżej, bardzo charakterystycznymi, ciekawie wykorzystanymi młotkami. Wygląda to tutaj jak taki murek. Wszystko na takim lekkim podwyższeniu, dzięki czemu ta chatka tak stoi trochę wyżej ponad ziemią, jak to zresztą też często bywa, żeby jakaś wilgoć nie, nie właziła zbyt wysoko. Chatka jest piętrowa. Na dole aż właściwie trudno to wszystko zliczyć, bo w zestawie mamy pięknie oddany klimat tego rodzaju właśnie budowli. Ja osobiście nie miałem przyjemności spędzania wakacji może w tego typu chatce. Pamiętam wieczory kawalerskie w takich, w tym kształcie domkach nad Jeziorem Żywieckim. Troszkę mniej było pewnie wtedy różnych mm, rzeczy, które się zabiera ze sobą na wakacje, ale mm, trzymajmy się tej oto tutaj chatki. Otóż mamy tutaj wszystko. Przeróżne rzeczy. Od mini aneksu kuchennego, gdzie możemy sobie coś przyrządzić do jedzenia. Mamy trochę drewna, żeby zapalić w tej tutaj uroczej, malutkiej kozie. Nie wiem, czy ją widać dokładnie, taka, taki czarny piecyk koza z, z kominem, który wystaje potem aż na samą górę. Też ciekawie jest to zrobione, że ten komin został uwzględniony. Mamy mm, szafkę z płytami, I płytę, która pojawiła się w klubie jazzowym, może nawet pamiętacie z recenzji. Tutaj płyta jest położona na gramofonie, można sobie posłuchać, a w środku taka szafeczka z kolejnymi płytami. No w końcu, jeżeli ktoś lubi, to na wakacje też zabierze, prawda? Tu jeszcze jakaś pod schodami graciarnia, jakaś gaśnica, jakieś, jakiś toporek, gitara na drzwiach. Czy, czy, czy wszyscy widzą... O. Czy wszyscy widzą tę gitarę? Tutaj zaraz za drzwiami. Tu jakaś łopata odpadła, bo z tyłu też mamy bardzo dużo różnego rodzaju wyposażenia. Od takiego dosyć poważnego wyposażenia, czyli jakaś butla na deszczówkę, jakieś tutaj podłączenie gazu, czy, czy prądu, czy, czy czegoś. No po toaletę, tu w takiej bardzo sugestywnej formie zbudowaną. Naprawdę podziw dla, zarówno dla oryginalnego projektanta, jak i dla designerów Lego za tyle szczegółów. Właściwie prawie w ogóle nie ma tutaj jakiejś takiej powierzchni, na której by coś nie stało, prawda? Tu jeszcze biureczko z maszyną do pisania. No, wszystko, wszystko i wszystkiego dużo. Natomiast na piętrze mamy łóżko, jedno duże, więc ile by osób nie przyjechało, to wszyscy śpią tutaj razem albo na podłodze pokotem, gdzie kto woli. Obok łóżka bardzo ciekawa rzecz, dopiero wyczytałem w instrukcji, bo jak budowałem, to tak w sumie, no właśnie, nie było w instrukcji tych takich dopisków, które ostatnimi czasy w instrukcjach się pojawiały. Czasem te dopiski były takie dosyć, no, ale tym razem mi ich trochę brakowało. I ym, <clears throat> ta oto tutaj, yy, ten, ten mały mikrobudowla to jest nic innego jak domek na drzewie z Lego Ideas, który jeszcze jest na rynku, ale już niedługo. No i też tutaj bardzo dużo różnych szczegółów. Koło łóżka leży taka piękna lustrzanka, pewnie z Canona, bo z, z czerwoną obwódką obiektyw. Tutaj ym, jakaś lornetka na łóżku, jakieś tu różne ym, drobiazgi. Zresztą właśnie ten, ten zestaw powinien stać tutaj. O, i razem jeszcze z tymi klockami. Tu jest domek na drzewie. Jakieś książki, bo też na wakacjach fajnie jest coś poczytać. Znowu bardzo, bardzo Dużo różnych rzeczy tutaj jest umieszczonych. Nadruk. Nie ma żadnej naklejki w tym zestawie, jak mnie to cieszyło. Żadnej naklejki. Takie piękne o, nadruki jak ten tutaj nad łóżkiem. <clears throat> Tu jakiś jeszcze pająk się, się skrada. Jesteśmy blisko natury i jak już mówimy o naturze i zwierzętach i pająkach, no można by robić konkurs właściwie na policzenie zwierząt w tym zestawie. Tutaj mamy jakiegoś pająka. Na dole przed drzwiami zaczaiła się wiewiórka. Motylków mamy kilka. Tu jakiś ptaszek siedzi na drzewie. Obok jeszcze zobaczymy taką małą kunę czy wydrę, może wydrę. I nie wiem, czy to już wszystkie zwierzęta wymieniłem. W każdym razie jest ich tutaj, jest ich tutaj trochę na każdym kroku. No to spójrzmy jeszcze na te, na te, te wysepki z drzewami. Ta jedna, przy której znajduje się trochę wody i, i kajak, czy też kanu, na którym można po-, popływać. Ta wysepka tutaj obfituje właśnie w sprzęt do pływania, troszkę wody, jakieś skały tutaj takie różne zarośnięte mchem i tak dalej. Tu są takie słupki. Jak skończymy pływać, możemy ten kajak sobie tutaj powiesić. Także taka urocza sceneria i drzewa. Jedno w takich kolorach e, sand green, jeden z moich w ogóle ulubionych klocków, kolorów w klockach Lego, więc te, te, te duże liście tutaj sand green, piękna sprawa. I, i małe list, ma małe listki w oliwkowej zieleni, też bardzo ładnej. Drugie drzewo, takie już bardziej w stronę jesienną <clears throat> idące, żółte, złote, prawda, brązowe. Trochę słyszałem takich głosów, że te drzewa w porównaniu z oryginałem biedniejsze, że tak mało elementów i tak dalej. Z jednej strony może tak, z drugiej strony wyglądają całkiem przyzwoicie, przynajmniej tutaj na żywo, nie wiem jak, jak na filmie powiecie, nie, nie widać jakiejś takiej strasznej biedy. Poza tym chyba też w instrukcji nawet ciężko by było pokazać jeszcze gęstsze drzewo, jak tam budować, a Lego pewnie nie lubi takich instrukcji na zasadzie zbuduj drzewo według własnego uznania. Więc jest to pewnie jakiś kompromis z tymi drzewami, podobnie jak z tym drzewem, które znowuż w czerwieniach, pomarańczach, nowe listki czerwone się tutaj pojawiły. O, jeszcze jeden ptaszek niebieski. I tu pod tym drzewem mamy trochę drewna, no bo też palenie w kozie wymaga zapasów drewna, więc taki uroczy mini, mini konstrukcję, trochę skałek, jakaś tutaj sprzęt do, do obróbki drewna i, i, i właśnie drewno się znajduje. W zestawie dostajemy co prawda cztery minifigurki, ale nie są one głównymi bohaterami tego zestawu. Jednak chatka dominuje, figurki są dodatkiem i to też widać po tym, co tutaj dostajemy. Co prawda figurki są zupełnie ładne, eleganckie, ale nie wszystkie są jakoś wyjątkowe, żeby nie powiedzieć, w ogóle są mało wyjątkowe. Otóż patrząc na tego tutaj roześmianego ojca rodziny, w jego przypadku tors jest akurat nowy, pierwszy raz wystąpił tutaj. Nie wiem, czy zostanie tak całkiem unikatowy, pewnie może się jeszcze gdzieś kiedyś pojawi. Natomiast na razie taka zupełnie nowa kurteczka. Jak sobie ściągniemy plecak, to pewnie okaże się, że kurteczka ma też jakieś plecy. Nadruk taki z dwóch stron, w le- lekko inny kolor ramion, także całkiem taki torsik nawet wypasiony. Na głowie mamy dwa wyrazy twarzy, z czego jeden taki bardzo roześmiany, drugi trochę skonsternowany. No i fryzura, która już jest z nami od, od dłuższego czasu. Nogi w dwóch kolorach to oczywiście na plus, ale też pojawiały się już nieraz. Tutaj szyja rodziny. Mama jest skomponowana z zupełnie znanych części. Ten bardzo ładny sweterek już bardzo wiele razy występował. Fryzura też się kojarzy. Głowa też wygląda na to, że, że wiele razy była z takimi okularami zielonymi. Także po prostu no, minifigurka. Ten oto młody człowiek ma kurtkę, która jeszcze się nie opatrzyła, bo to dopiero trzeci zestaw, w którym się pojawia. Wszystko z okolic Lego City. Natomiast fryzura i, i, i buźka to już też idzie w kilkanaście czy dziesiąt zestawów, w których była. Ta natomiast młoda dama ma zupełnie nowy torsik. Też całkiem sympatyczny nadruk, taki sweterek, jaki można założyć właśnie do, do lasu czy gdzieś na łono przyrody. Fryzura dosyć nowa, bo dopiero w tegorocznych zestawach głównie z Czarną Panterą się pojawiła. No tutaj wykorzystana jako taka właśnie Młoda osoba z bujnymi włosami, dwukolorowe nogi i pewnie rozpoznajemy też z innych zestawów. Całkiem sporo tu też części zamiennych, aż trochę się tak zastanawiam, czy na pewno wszystko dobrze zbudowałem, ale są to części drobne, pojedyncze, także raczej w porządku. Po prostu widać, jak dużo detali i drobnych szczegółów. No naprawdę ładna ta chatka w kształcie litery A. Bardzo przyjemnie się ją budowało. Nawet jakieś tutaj drobne powtórzenia nie szkodziły, bo to, co powstawało, cały czas cieszyło oko. Od razu też wspomnienia z wyjazdów, wakacji się pojawiły, jakaś taka w ogóle atmosfera odprężenia. Niesamowitego klimatu ta, ta, ta chatka nadaje, czy ma po prostu niesamowity klimat. Dostajemy też zestaw, który jest w całości gotowy, z każdej strony zamknięty, a jednocześnie łatwo go otworzyć szybkim ruchem, więc nie ma tutaj jakichś takich kompromisów czy tłumaczeń, że tył otwarty, żeby się dało wsadzić rękę. Wszystko zamknięte, a jak trzeba, to można i rękę wsadzić tam, gdzie trzeba. Sporo ciekawych pomysłów, bardzo ładnie to wykończone, bardzo dużo detali, fajnych elementów, wyposażenia dla minifigurek, nadruków, to jakaś mapa, tu jakaś gazeta, tu jakiś na ścianie tile z nadrukiem. Naprawdę bardzo, bardzo bogaty zestaw. Myślę, że znajdę dla niego jakiś też kącik w moim mieście, chociaż to jeszcze pieśń przyszłości, aż przyroda zawita do mojego miasta. A tymczasem dziękuję Wam za obejrzenie recenzji. Dzięki za wszystkie łapki w górę. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i do zobaczenia w kolejnych filmach.